Vinted. Coś w twoim stylu? Kup to na Vinted.
Wielkie obniżki cenowe w Neonet. Na przykład ekspres ciśnieniowy Krups z intuicyjną obsługą dwieście złotych taniej, a zestaw marki Samsung, płyta indukcyjna i piekarnik Dual Cook łącznie aż pięćset złotych taniej. Neonet. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.
Chcemy być widoczni. Usłyszani. Dopasowani. Chcemy być razem i będziemy razem. Zbyszko, trzymajmy się razem.
Na lądzie, na wodzie i w powietrzu. Ci stróże prawa dbają o bezpieczeństwo. Na straży prawa. Oglądaj C B S Reality w cyfrowym Polsacie na pozycji osiemdziesiąt dwa.
To fantastyczne, co można zrobić z kokosem. A jeszcze lepsze jest to, co można zrobić z kokosa. Knoppers kokosowy. Limitowana edycja na lato. Tylko teraz.
W tym domu nie ma ani łazienki, ani toalety.
Okna są nieszczelne. Dach przecieka.
Nie dam rady go samemu wyremontować.
Tym rodzinom trzeba pomóc.
Wyremontujemy wasz dom.
Naprawdę?
Naprawdę.
Jest!
Czy zdołamy spełnić ich oczekiwania?
O Boże, to wszystko dla mnie?
Jak tu pięknie, ile tutaj miejsca.
Dziękujemy!
Nasz nowy dom. Dzisiaj o szesnastej w Polsacie dwa.
Wygodnego oglądania życzy sponsor. Producent leku na hemoroidy. Hemorol.
Sponsorem programu jest promotor Pyralginy, leku na ból o dużym nasileniu.
Na wspólne oglądanie programu zaprasza jego sponsor, dystrybutor produktu Duofem na objawy menopauzy.
Trudne sprawy.